Cześć Wam, z tej strony Adrian Hoffman. Dzisiaj przygotowałem dla Was materiał o trochę niedocenianym narzędziu treningowym, jakim jest wykorzystanie półsztangi. Ja bardzo lubię używać różnego rodzaju wariacji ćwiczeń właśnie z wykorzystaniem półsztangi, ze względu na to, że będzie ona świetnym rozwiązaniem dla osób, które mają m.in. różne zaburzenia mobilności, różne zaburzenia aparatu ruchu, jak i również mają różne bóle w stawach, czy to biodrowych, czy to barkowych, które uniemożliwiają wykonywanie danym osobom bardzo wielu ćwiczeń. Tu właśnie świetną pomocą przychodzi wykorzystanie półsztangi, które w niektórych przypadkach wydaje się na danym etapie jedynym możliwym rozwiązaniem do wykorzystania i w ogóle do wykonywania treningu siłowego. Zapraszam. Wiele osób, które mają problemy z barkami, które odczuwają bóle w barkach w czasie ćwiczenia, na przykład takie ćwiczenia jak wyciskanie na klatkę, wyciskanie nad głowę i nie mogą wykonywać tego ćwiczenia. Okazuje się, że trening półsztangą będzie dla nich świetną alternatywą i nagle się okazuje, że ból mija w wykorzystaniu tego ćwiczenia. Jest to troszeczkę połączenie, trochę wyciskanie właśnie na barki, trochę wyciskanie na klatkę, także, ale dalej jakby będziemy wykorzystywali ruch wyciskania w obręczy barkowej i będzie to zawsze bardzo dobrą alternatywą dla osób, które po prostu nie mogą wykonywać takiego ćwiczenia. Ustawiamy się. Ja lubię akurat pozycję półklęku, ze względu na to, że będzie nam łatwiej ustawić miednicę w pozycji neutralnej, będzie dużo mocniej, będzie trzeba zaangażować brzuch i popracować nad stabilnością tułowia. Także wiele rzeczy przy okazji możemy zahaczyć. Ustawiamy się jednorącz, zaangażowane pośladki, brzuch i wyciskamy. Nie przyklejamy łokcia zbyt blisko ciała, staramy się zachować delikatny odstęp i wyciskamy. To samo równie dobrze możemy zrobić sobie w pozycji wykroku stojąc, bądź neutralnie ustawiając nogi. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, jak jestem wielkim zwolennikiem przysiadów goblet, czyli przysiadów z chwytem kielichowym, w szczególności osób początkujących bądź u osób, które mają zaburzenia mobilności. Ale drugim moim naprawdę ulubionym wariantem przysiadów, gdzie możemy już sobie dać troszeczkę większy ciężar niż z kettlebellsem, gdzie osoby, które mają bardzo duże zaburzenia mobilności, Może się okazać to dla nich jedyną alternatywą, które chcą popracować troszeczkę nad masą, nad hipertrofią, żeby robić przysiady, a dać do tego troszeczkę większy ciężar. I tu właśnie wychodzi naprzeciw przysiad półsztangą, który swoje właściwości jakby pozytywne zawdzięcza temu, że jak damy ciężar z przodu, musimy znowu dużo bardziej mocno zachować pionową sylwetkę, nie możemy pozwolić, żeby zapadła się klatka piersiowa, dużo mocniej angażują się mięśnie brzucha, co będzie ogólnie poprawiało biomechanikę tego siadania. I tak samo kolejną zaletą będzie to, że w czasie wykonywania tego ćwiczenia nie będzie innej możliwości, jak wyrobienia sobie nawyku pójścia biodrami do tyłu. Także bardzo wiele zalet. Zachęcam Was, wypróbujcie. Naprawdę fajne, mocne, mocne ćwiczenie. Unoszę sztangę, łączę dłonie, łokcie staram się trzymać blisko ciała, brzuch napięty, pionowa sylwetka, pośladki odpalone i idę łokciami do dołu. Hop i wypycham biodra mocno w przód. To i wiele innych rzeczy na temat treningu siłowego możecie się dowiedzieć na szkoleniu Track Functional Fitness Movement Integrity, na które Was serdecznie zapraszam. Tak samo jeśli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie tych ćwiczeń, zadawajcie je pod filmikami tutaj na Zapytaj Trenera. Ja postaram się w miarę możliwości na wszystkie odpowiedzieć. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.